Dzień dobry moi drodzy, za nami dwa dni, a dokładnie trzy rundy bardzo emocjonujących zmagań turnieju Polish Open dwa tysiące dwadzieścia jeden, zaliczanego do klasyfikacji Pucharu Świata. Turnieju z pulą nagród dziesięć tysięcy euro, którego głównym sponsorem jest firma Chess and Checkers Games. W prowadzącym peletonie Natalia Sadowska oraz zaledwie siedemnastoletni Sebastian Wieczorek. Zapraszam Was bardzo serdecznie już dzisiaj od godziny piętnastej na transmisję live z czwartej rundy zmagań. Ten turniej jest rozgrywany nowym tempem, dziewięćdziesiąt minut na czterdzieści pięć posunięć, bez czasu dodawanego, a dopiero po wykonaniu tej liczby ruchów trzydzieści minut i trzydzieści sekund za każde posunięcie na dokończenie partii. To sprawia, że mamy bardzo, bardzo emocjonujące momenty, tak jak w live'ie z dnia wczorajszego, do czego obejrzenia zapraszam Was już teraz, bo Natalia Sadowska chyba nie ma układu nerwowego. I trzy na pole oddamki z wygraną. Ale Natalia zagrała czterdzieści dwa trzydzieści osiem. No i Natalii ten ruch zajął minutę dwadzieścia, co jest, można powiedzieć, wiecznością.
Bo wiesz, bo w takiej sytuacji czasem nic nie można wyliczyć, to lepiej zagrać szybko i zostawić sobie już po decyzji przeciwnika, chociaż przeciwniczka chyba tu się wymieni, no i co, Natalia chyba znów do klasyki wejdzie.
No chyba musi tak nastąpić. Słuchajcie, dwie minuty dziesięć sekund, nie wiem, piętnaście tam teraz ma Parafina, Parachina. Yy, dwie minuty dziesięć sekund na ciągle zrobienie dziewięciu posunięć. No jeżeli wymieni siedemnaście dwadzieścia dwa, to zrobi dwa ruchy, ale teraz słuchajcie, emocje, emocje sięgają. Natalia Lubicka mówi, dobrze zagrała. Natalia, Natalia, słuchajcie, ten doping teraz jest kluczowy, bo w ciągu tych kilku minut może partia się... Wow, dziewięć czternaście gra Parachina. Ty i teraz zastawiła kombę na Natalię, bo teraz nie można grać czterdzieści osiem czterdzieści dwa, no bo jest uderzenie bomba, takie bardzo ciekawe. dwadzieścia cztery trzydzieści, oddajemy dwa, oddajemy jeszcze dwadzieścia sześć trzydzieści jeden i czternaście dwadzieścia. Pyk, bijemy dwa i teraz nie można bić jednego, trzeba bić dwa z pola dwadzieścia osiem. No i Parachina by wzięła trzy na damkę, Natalia weszła na damkę, to koniec od razu, bo no ta pozycja jest po prostu wygrana dla czarnych. Dlatego Natalia nie może grać pod ten plan, o którym mówiliśmy, ale za to może zagrać teraz po tym dziewięć czternaście, trzydzieści cztery trzydzieści. No i to jest pozycja, po której ma chyba wygraną pozycję, bo nie może schodzić dwadzieścia dwadzieścia pięć czarnymi, yy, grająca Parachina. No i Natalka zejdzie na dwadzieścia pięć i zamknie to skrzydło.
Słuchaj, no ale wiesz, nawet jeżeli trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć zagrać, to też jakoś wygląda niebezpieczna ta pozycja. A, czy chociaż tu może...
jeden pięćdziesiąt pięć Parachina. Natalia gra trzydzieści cztery trzydzieści, to jest najlepszy ruch w tej pozycji.
No to super.
No takie dziwne jak dla mnie ruch, takie z jednej tej pułapka, że tak nie można.
No tylko na tę pułapkę zagrała, tylko na tę kombę, no bo nie ma innego sprawiedliwienia.
No i tak oczywiście też nie można było. No i co, ona chyba zmusiła Natalia zagrać ten dobry ruch, no i co, dalej jaki plan, nie wiadomo.
Słuchajcie, no przed wielką szansą zwycięstwa drugiego z rzędu ze zwyciężczynią nad Holendrem Janem Groenendijkiem, Agatą Parachiną ma szansę Natalia Sadowska, nasza polska dwukrotna mistrzyni świata. No piękne by to było wejście w ten turniej, dlatego wszyscy teraz zostawiamy łapki w górę, subskrypcje i wysyłamy serduszka do Natalii. Mistrzyni daje czadu, liczymy na to, zagrała najlepszy możliwy ruch komputerowo. No i słuchajcie, teraz te kilka minut zdecydują o tym, co się tutaj będzie działo, jaki będzie wynik tej partii. Parachina minuta siedem, minuta siedem, no i zjeżdża czasem. Ona musi wykonać jeszcze, słuchajcie, siedem posunięć, siedem ruchów, już minuta i pięćdziesiąt dziewięć sekund, już ma mniej niż minutę na wykonanie siedmiu posunięć, gdzie, przypomnijmy, mają dziewięćdziesiąt minut na zrobienie czterdziestu pięciu, czyli średnio dwie minuty na ruch. Dwie minuty na ruch to się wydaje wieczność, a teraz musi w mniej niż minutę.
A, chyba dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć może, nie, ale czy nie może dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć. A, czy nie, no chyba nie można.
trzy dziewięć zagrała, trzy dziewięć. No dobra, Natalia schodzi na bandę, już ponad, już półtora pionka przewagi ponad pokazuje skan. Natalia, no oczywiste jest zejście na bandę, żeby nie dać jej dwadzieścia dwadzieścia pięć zaatakować. No i ciągle czterdzieści cztery sekundy tylko u Parachiny.
No widzisz, taka Parachina poszła na taki, скажем, powiedzmy, kreatywny plan, ale oczywiście, że nie miała możliwości wyliczyć. No i to
Tylko Natalia dokładnie, no dwie minuty dwadzieścia, dwie minuty dziesięć sekund. Natalia też musi te siedem ruchów zrobić. Uff, Jezu, co tu będą za emocje. W te siedem ruchów można zrobić dużo niedokładności. Czy one zapisują wszystko, czy dokładnie wiedzą? Natalia, dwie minuty pięć sekund. No oczywistym jest zejdź, zejdź na tę bandę. Bo co innego tutaj chcesz grać? Natalia. Nie kombinuj, tu może mieć jakiegoś zwida, że jest jakaś kombinacja potem. Hmm. Złaź na tę bandę. Teraz nie wiem czemu o około pionek spadła ocena komputera. <clears throat> Ale Natalia, dobra, wyciąga rękę w prawą stronę. Dobra, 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 dobrze. trzydzieści dwadzieścia pięć zagrywa. Jest, zagrała. Minuta czterdzieści dwa. <clears throat> czterdzieści cztery sekundy u Parachiny.
No i co tutaj, można dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć czy nie? Bo jeżeli nie można dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć, to w ogóle żaden ten e, cały plan tej Parachiny.
Zagrała dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć. No wymiana po prostu czterdzieści trzydzieści cztery. No i wtedy nie może siedemnaście dwadzieścia dwa, bo od razu jest koniec.
Co to za dziewczyny, kurczę, siedzą takie bledne, nie? Choćby jakaś emocja była nam, a to siedzą tak jak, kurczę, wszystko okej.
Nati czas, Natalia Lubicka mówi, jest do tego, jest do tego świętowania, do tego zadowolenia z czterech punktów z kompletu. No jeszcze mamy kawałek. Dwa pionki przewagi już ocenia komputer pozycję przewagi po tym zagraniu, wybiciu czterdzieści trzydzieści cztery. To się powinno Natalii narzucać. Nie powinna puścić dalej pionka dwadzieścia trzy, powinna zagrać czterdzieści trzydzieści cztery. No ale Natalia już zeszła poniżej jednej minuty, pięćdziesiąt sześć sekund. Nati, graj!
Ale ta Natalia,
Natalia nie wymieni chyba tego.
jakaś jest, to jest, wiesz, z, jak to jest, z północy dziewczyna.
Dobrze, dobrze, daj, daję na prawo. czterdzieści trzydzieści cztery, dobra, jest wymiana szybka, ale Natalia znowu czas trzydzieści sekund, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć. Teraz jedna ma trzydzieści pięć sekund, druga trzydzieści dwie sekundy, ale w tę minutę będzie się dużo działo, słuchajcie. <clears throat> Musimy się po prostu zamknąć i, i śledzić te emocje. Parachina wymienia siedemnaście dwadzieścia dwa. No i co, Natalia? trzydzieści cztery trzydzieści na związanie tej pozycji. I powinno być dobrze. I będzie dobrze. Dwa pionki przewagi. Całe skrzydło stoi. Nie ma jak tutaj grać. No te piony są po prostu pozbawione możliwości gry. Natalia dwadzieścia sekund. Czy ona zdąży technicznie? Jeszcze cztery ruchy muszę zrobić. Trzy ruchy, przepraszam. Z tego wszystkiego to ja już sam nie wiem ile ruchów. Cztery, trzynaście sekund.
Natalia, graj.
Natalia dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć.
Boże, co to, Natalia, trzy ruchy.
trzydzieści cztery trzydzieści, poszło osiemnaście dwadzieścia trzy, jest klasyka.
Boże.
Jest trzynaście osiemnaście, teraz ona nie wie ile ruchów musi zrobić.
Szybko.
czterdzieści osiem. Ma, ma Natalia czterdzieści pięć ruchów zrobionych, tylko ona nie wie nawet chyba.
Szybko.
A nie, dobra, doliczyło od razu. Dolicz, dobra, dziewięć, trzy. Ło, ło, zdążyła, zrobione, zrobione, zrobione.
Już zrobiona czy nie? No zaraz czterdzieści pięć akurat.
Są zrobione, tak, to był czterdziesty piąty ruch.
No i widzisz, ale ona, ona, ona się nerwuje, czy trzeba grać, czy nie.
Jedna i druga zdążyły, dobra, słuchajcie, mamy pozycję, gdzie komputer pokazuje trzy piony przewagi, więc teraz, kiedy jest luz, <clears throat> to Natalia spokojnie sobie to doliczy. No ale całkiem prosto to wszystko doliczyć, bo zobaczcie, czterdzieści trzy trzydzieści dziewięć gramy. No i co, dwadzieścia cztery dwadzieścia trzy nie można, po dwanaście siedemnaście, trzydzieści osiem trzydzieści trzy, najczęstsza, najprostsza idea do tego, żeby wygrać w takiej pozycji. Po zejściu siedemnaście dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć trzydzieści cztery, koniec, finito. No ta pozycja jest prosta chyba już do wygrania i Natalia nie będzie miała żadnych problemów. Jak myślisz, Iwan?
Uff, ja już nic nie mogę myśleć, kurczę, to tylko jedna partia, wiesz. <laughs> Wiesz co, może zrobimy przerwę na jakieś dziesięć minut. Mam tu coś.
Są, są dokrętki, możemy zrobić, ja na pewno, ale zobaczcie poziom stresu, zobaczcie poziom tętna, bo to mogliście cały czas obserwować. sto siedemnaście tętno Natalii, dziewięćdziesiąt jeden poziom stresu, sto osiemnaście Parachina, tętno, sześćdziesiąt trzy poziom stresu i to teraz dopiero, kiedy to wszystko powinno trochę pójść w dół. Ile energii życiowej w tym czasie straciła Natala, bo miała siedemdziesiąt parę procent, teraz ma tylko sześćdziesiąt dziewięć. Stan przedzawałowy, mówi Martyna. Dymitry mówi, szybkie pytanko, co to są fioletowe wskaźniki? Tętno, stres i poziom energii, tak szybko mówiąc. Natalia to geniuszka, pięć ruchów, dwadzieścia sekund i cała przewaga utrzymana. Bardzo ładnie zagrała, najlepsze ruchy po kolei, świetnie to wykorzystała. Możemy zrobić, słuchajcie, tę przerwę, trochę sobie odpoczniemy, ja też skorzystam z toalety.
Trzeba, wiesz, jakieś zmienić trochę te zasady warcabów. Jeżeli na przykład Natalia wygra, to musi zatańczyć.
To musi zatańczyć?
A ktoś przegrał, może te pompki robić czy coś takiego, bo to niemożliwe patrzeć. Te dziewczyny, kurczę, taka jest pozycja, taki stres, ale oni siedzą, żadnej emocji nie ma. No co to jest?
No. Musi być trochę ruchu i emocji, to prawda.
Żadnego szacunku, żadnego szacunku do widzów, kurczę. Jak oni chcą, żebyśmy to rozwijali te warcaby? No nie.
No dobra, słuchajcie, to osiem minut wystarczy przerwy do jedenastej czterdzieści?
Tak, tak, ja plus minus, może trochę później, bo mam tutaj zaraz zadzwonić do człowieka i potem wrócę.
Dobra, to najwyżej ja wrócę bez ciebie na chwilkę.
Tak, dziękuję bardzo.
No bo ja w sumie to potrzebuję toalety tylko.
Zobaczymy się.
Do zobaczenia za chwilę, słuchajcie.